Disney, czy ty to robisz specjalnie? Miałeś wytrzymać
5 minut!
A zamiast tego walisz z grubej rury? A o co chodzi? Wycieki potwierdziły się i Lucasfilm oficjalnie na swojej stronie zapowiedział film Mandalorian i Grogu.
O kur...
Czyli zobaczymy przygody małego Jody na dużym ekranie. Twórcami mają być Jon Favreau i Dave Filoni, co jest mega ważne, ponieważ ta dwójka w internecie uważana jest niczym Obi-Wan za ostatnią nadzieję dla Gwiezdnych Wojen.
Dave i John.
Więc ta ekranizacja będzie prawdziwym testem tej tezy. I jeśli dobrze rozumiem, będzie to oddzielna produkcja niż wcześniej zapowiedziane podsumowanie Mandoversu. Czyli mamy kolejny film, wow, oraz artykuł niszczy kolejny mit o anulowaniu drugiego sezonu Ahsoki, ponieważ jak możemy przeczytać, Dave Filoni w chwili obecnej pracuje nad kontynuacją Poker Face 2. Oj, chwilę, mam złe tłumaczenie włączone. Ahsoka <laughs> sezon drugi, co dla mnie jest dobrą wiadomością. Ale wróćmy do Mando. I dlaczego mam wrażenie, że ta informacja wyszła, żeby przykryć ostatnią dramę z filmem o Rey. Osobiście mega cieszę się, że ten film powstanie. Zakończenie trzeciego sezonu zajawiało, że w przyszłości zobaczymy przygody Mando i Grogu pracujących razem, jako łowcy nagród, bez żadnych wątków pobocznych. Czyli coś, czego ludzie chcieli. Jak mówiłem wcześniej, lepiej byłoby oczywiście, gdyby ekranizacja została zapowiedziana po kapitalnym finale drugiego sezonu, a nie po niestety gorzej ocenianym trzecim. Ale oczywiście nie żyjemy w idealnym świecie i według mnie na 99% jest to spowodowane tym, iż korporacje zauważyły, że no serwisy streamingowe są tak opłacalne, więc teraz chcą z powrotem odzyskać kina.
Średnio bym powiedział.
A dlaczego uważam, że ma to przykryć ostatnią dramę z filmem o Rey? O, dzień dobry, Rey. <laughs> Może to przypadek, ale myślałem, że Lucasfilm, wiecie, da jakieś sprostowanie tej całej sytuacji z reżyserką Obin Chinoy.
Ja nie wierzę w przypadki.
A zamiast tego teraz dają newsa o Mando? No sorry. Najpopularniejszej w dzisiejszych czasach nowej postaci w Gwiezdnych Wojnach, gdzie kurde 90% cosplayów na ostatnim Star Wars Celebration to byli ludzie przebrani za Mandalorian, film, który moim zdaniem ludzie chcieli zobaczyć i newsa dostajemy zaraz po tej ostatniej dramie? Czy to jest przypadek?
Nie wydaje mi się.
Nazwijcie mnie wielkim spiskowcem, ale ja mam wrażenie, że Lucasfilm, chcąc ugasić ten cały nieoczekiwany, szczęść Boże, pożar, jaki wywołała ostatnia drama, robi coś w stylu hej, hej, nie, nie, nie patrz na ten pożar.
All right, move on. Nothing to see here. Please disperse. Nothing to see here.
O, a co to jest tam? Ej, czy to nie jest Mandalorian i mały Yoda? Łomatko, patrzcie, jak oni fajnie wyglądają. Jednak niezależnie jakie prawdziwe intencje za tym stały, cieszę się, że ten film powstaje, przygody łowcy nagród są świetnym formatem na film, no i no ludzie bardziej wolą Mando od Rey.
Powiedzmy sobie szczerze.
Dlatego już nie mogę doczekać się oficjalnego trailera. Kto wie, być może nadwróci hype na Gwiezdne Wojny teorię.
Dlatego błagam cię, Lucasfilm, nie spierdziel tego. W starej ankiecie co zobaczyłem pierwsze w kinach? Film o Rey czy Mandalorianina? Obie produkcje otrzymały taką samą ilość głosów. No a oczywiście wygrała memiczna odpowiedź. Cóż za zaskoczenie. Dlatego teraz chciałem was zapytać na poważnie. Mando czy Rey? Który film będzie bardziej popularny? Ankietę do głosowania macie w opisie. Dzięki za lajki i suby. Specjalne podziękowania dla wszystkich wspierających jedyne słuszne imperium. A ja lecę montować dalej i Disney, ja cię kurde mam na oku. Co teraz? Może jutro wyskoczysz i powiesz, że nie wiem, robicie film o Starej Republice i Darth Revanie? Błagam was tam w Lucasfilm. Ja nie mam takiego charakteru jak Rey i takiej pojemności płuc. <laughs> Dajcie mi chwilę, żeby złapać oddech. A póki co tyle z mojej strony cebule, trzymajcie się i niech moc będzie z wami.